Próbując uruchomić jakąkolwiek grę z Japonii, w tym przypadku Front Mission na europejskim SNESie, ujrzymy na ekranie telewizora jedynie smutną czerń. Blokada regionalna, w którą została wyposażona konsola, nie pozwala jej odpalić gry z obcego rynku. Instalacja chipa Super CIC usunie z Super Nintendo niechcianą blokadę. Oraz, co bardzo ważne, będziemy mogli zmienić tryby wyświetlania obrazu z 50 na 60 Hz. Na tak zmodowanej konsoli zadziała importowana z kraju kwitnącej wiśni przystawka Super Game Boy, która sama w sobie nie posiada blokady regionalnej dla gier z Graj Chłopca. Na Allegro zamówiłem zaprogramowany, gotowy do montażu chip wraz z rezystorem 10 kiloohmowym oraz dwoma rezystorami 180-ohmowymi. Dwukolorową diodę LED, która będzie sygnalizować, w jakim trybie pracuje Super CIC, zakupiłem na osobnej aukcji. Wymiana diody nie jest niezbędna do prawidłowego działania chipa i jest krokiem opcjonalnym, ale w mojej opinii warto go wykonać. Montaż Super CIC będziemy przeprowadzać według schematu dostępnego na iFixit, a bezpośredni link zamieszczę w opisie pod filmem. Do przeprowadzenia instalacji potrzebujemy to, czego zazwyczaj używamy przy lutowaniu. Przydatny okaże się także hoter do wylutowania lockout chipa. Przechodzimy na płytę główną Super Nintendo. Jeżeli chciałbyś zobaczyć, jak rozkręcić konsolę, w prawym górnym rogu oraz w opisie pod filmem znajdziesz link do materiału z renowacji tego egzemplarza SNES-a. Nakładam topnik i przy użyciu gorącego powietrza pozbywam się lockout chipa. Warto zachować tu dużą ostrożność, aby nie wyrwać którejś ze ścieżek na płycie głównej. Zbieram starą cynę i czyszczę pozostałości topnika. Lokalizujemy chip PPU2. Przy użyciu lutownicy oraz pensety podnosimy 30. nóżkę układu. Przed nami najtrudniejsza część moda, czyli odlutowanie 24 pinu z chipa PPU1. Po przyłożeniu lutownicy przykładam pensetę do pinu i próbuję go przesunąć w lewą stronę. W taki sposób, aby zrobić więcej przestrzeni na podniesienie nóżki do góry. Pin został odlutowany od płyty głównej, mogę go teraz naprostować. Zmywam pozostałości topnika. Podniesione nóżki należy połączyć przewodem.
Taśmą kaptonową lub izolacyjną zabezpieczamy miejsce, przy którym przed chwilą pracowaliśmy. Zabieramy się za przygotowanie chipa. Podnosimy oraz skracamy wszystkie nóżki. Przyklejamy taśmę dwustronną i umieszczamy chip na procesorze CPU w taki sposób, aby kropka na Super CIC znajdowała się w jego lewym, górnym rogu. Rozpoczynamy lutowanie przewodów między płytą główną a instalowanym chipem według schematu dostępnego na iFixit. Wszystkie kabelki zostały wcześniej ocynowane. Podczas lutowania nie żałujemy topnika. W tym miejscu wkradł się na moment niewielki błąd, ponieważ wlutowałem zły rezystor. Za chwilę sytuacja zostanie opanowana, a babol naprawiony. Rezystor 10 kOhm jest już na swoim miejscu. Zachęcam do zostawienia łapki w górę pod filmem oraz do subskrypcji kanału, dzięki czemu będę mógł dotrzeć do nowych widzów oraz pomożesz mi rozwinąć kanał, za co z góry dzięki.
W tym momencie Super CIC został zainstalowany i powinien spełniać wszystkie swoje funkcje. Przechodzimy do kroku opcjonalnego, czyli wymiany diody LED, która będzie pokazywała, w jakim trybie pracuje konsola. Z przedniego panelu pozbywam się fabrycznej diody. Środkową nóżkę wkładamy w lewy otwór i lutujemy ją do płytki. Skracamy nóżki, a następnie lutujemy do nich przewody. Do obu kabelków lutujemy rezystor 180-ohmowy. Pozostało wlutować do Super CIC oba przewody. Należy pamiętać, aby połączyć przewodem piny numer 7 oraz 14. Jeżeli tego nie zrobimy, dioda LED nie będzie działać. Poza kamerą poprawiłem kilka lutów. Wszystkie dokonane zmiany wskazują czerwone strzałki. Przemywam lutowane miejsca alkoholem izopropylowym i możemy składać konsolę do kupy. Trochę się obawiałem, czy rezystory od diod LED nie będą przeszkadzać przy założeniu metalowej osłony. I na szczęście nie było z tym problemu. Alternatywnie możemy przylutować rezystory tuż przy samej diodzie, co na 100% wyeliminuje potencjalne błędy przy składaniu SNES-a.
Przytrzymując przycisk Reset widzimy, jak dioda zmienia swoją barwę, co sygnalizuje, w jakim trybie pracuje Super Nintendo. Z nieznanego mi powodu w trybie auto dioda nie działa, choć powinna świecić się na pomarańczowo. Blokada regionalna została usunięta. Front Mission odpaliło się bez najmniejszych problemów i działa teraz w 60 Hz. Porównajmy, jak wyglądają gry w obu trybach obrazu. Podsumowując, czy warto bawić się w instalację Super CIC w SNESie? Oczywiście, że warto. Ściągnięcie blokady regionalnej to świetna sprawa, ponieważ możemy bez problemu odpalać gry importowane z Japonii. Tryb 60 Hz wymusimy na palowskich grach, więc to jest także spoko. I na koniec mały test przystawki Super Game Boy.